Jest w tej nazwie jakieś może nieporozumienie, bo wyklęci są ci, których nie lubimy, którzy są naszymi wrogami. Ale nazywa się ich także żołnierzami niezłomnymi, a niezłomni to są ci, dla których żywimy cześć i szacunek. A jeżeli byli niezłomni w czasie wojny, nazywamy ich po prostu bohaterami. Czy jest w tym jakaś sprzeczność? Nie, proszę Państwa, nie ma sprzeczności. W nich sprzeczności nie ma. Oni wiedzieli, za co walczyli. Sprzeczność była w tym i w tych, z kim walczyli. Bo to byli tacy, którzy chcieli, aby ich nazywać przyjaciółmi i którzy twierdzili, że nas wyzwolili, że wyzwolili Polskę, a w gruncie rzeczy chcieli nas zniewolić. Na szczęście nie do końca się udało. Miałem, proszę Państwa, możliwość dowiedzieć się z pierwszej ręki o tym, jakie były intencje tych, którzy szli przez Polskę na Berlin. Miałem okazję rozmawiać po prostu z szeregowym żołnierzem Armii Radzieckiej, który szedł przez Polskę. Kiedy zadałem mu pytanie i prośbę, żeby się podzielił jakimiś wspomnieniami z tego marszu i żeby powiedział w szczególności, jaki opór Niemcy stawiali, czy było trudno ich pokonać, to on się zaśmiał i powiedział: co? Niemcy? Oni uciekali przed nami. Naszymi wrogami było AK, AK, to z nimi walczyliśmy. Z początku nie wiedziałem czegoś, nie chwyciłem od razu. Ale kiedy powiedział, ale z nimi trudno było walczyć, bo oni się po lasach kryli. Wtedy wiedziałem już, że chodzi o AK, o tą formację, której członkiem był mój ojciec. I tu jest sprzeczność, bo kazano nam dziękować za wyzwolenie Polski i przez pół wieku trzymano nas w tym fałszu i oszustwie. Na szczęście nie daliśmy się. Polska ani przez sekundę nie była wyzwolona, bo przecież oni weszli do Polski wtedy, kiedy jeszcze Niemcy byli. Przecież to święto narodowe, które mieliśmy czcić przez tyle czasu, 22 lipca, Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. Takie to było wyzwolenie. A przecież to było jeszcze przed Powstaniem Warszawskim. A potem po wojnie. W dalszym ciągu to wszystko trwało. Nie dajmy się oszukać. Nie dajmy się oszukać. Nie daliśmy się oszukać wtedy. Nie dajmy się oszukać teraz. Minęło 80 lat od tamtych czasów. Ponad 30 lat minęło od czasu, kiedy jesteśmy narodem demokratycznym. Ale czy rzeczywiście Czy rzeczywiście jesteśmy narodem wolnym? Czy możemy decydować o własnym losie? Te pytania niestety ciągle są przed nami. Nie będę wymieniał przykładów, ale wiele można byłoby podać. Proszę Państwa, to od nas zależy, jaka będzie Polska i czyja będzie Polska. I będziemy mieli możliwość wkrótce wypowiedzieć się na ten temat. Pamiętajmy, za co walczyli ci, których święto dzisiaj czcimy. I nie straćmy tej możliwości. Polska będzie taka, jaką sobie wywalczymy. Postarajmy się, aby Polska znowu była wielka. Dziękuję.